To masz cerbra dalej.
Chociaż nie, nie mogę mieczem. Inaczej nożem nie rzucę.
Ała!
<laughs> O!
O kurwa! Dostałam prosto w czachę.
Kurwa. Co to było? Jak jakieś kurwa pojedynki pijanych krzyżaków, kurwa.
Tantra, wiem, że się tam czaje ze swoim nożem.
O! Dostałem to rzekiem.
Te miecze są tak upośledzone. Ej, przepraszam?
Kurwa. Jest granatnik oślepiający.
Je, je.
Ej, dlaczego ty granatnikiem grasz?
Ja tylko cię oślepiam. Ała! Z tyłu. Kurwa. Przecież tym się kur...
Co to było?
Tym się nie da grać. Ale to najlepsze, że jak się trafimy jednocześnie, to się odbija ten.
Tak, tak, odbija się. Ała!
Kurwa, jakie pojedynki. A, kurwa, po nogach.
Oj, nie trafiłam.
Nie skacz po mnie, kurwa. Kurwa. Ja. Ale Hunter ma szybsze to machanie ręką. O, jaki pojedynek, pa. A to nie, ja z tobą się nie pojedynkuję. Kurwa.
O ty Franco.
Kurde!
O, jeszcze przeszła jeb. To jest moja karczma, tu się nie opierdalać.
O!
No ty!
Oła. <laughs> Jak się tam cieszy jak mysza jakaś.
<laughs>
Dawaj, pojedynek.
O, ale proszę zostać na arenie.
<laughs> O kurde.
No, bo wrzuciłam tu granat.
Jo. Dawać na arenę.
O kurwa. A, bo to walka wręcz łowcy była, no, to nie był miecz.
Nie.
No, tak właśnie coś zbyt tempo brzmiał.
Chodź tutaj. Walki na miecze są zajebiste.
Ach, no tak, na miecza, a nie kurwa rzucanie w czoło nożem. <laughs> Najlepsze, walki na miecze są zajebiste i je prosto mi w ten nożem w głowę. <laughs>
To ostrze i to ostrze.
No w sumie tak, to takie małe. A, spadłem!
O kurwa.
<laughs> No co, nie doskoczysz?
<gasps> Przepraszam.
O kurwa. Tam był jakiś rewolwer chyba.
Mój. Oddałam jeden strzał.
O kurde.
A.
Ale...
Ajajaj.
Wiedziałem już teraz. O kurde. <laughs>
Licznie wygląda.
Ty. Czeka, jak taki ten strażnik bramy.
Ej, przecież miały być na supery też.
To najpierw były zdolności, super, ale później wymyśliliśmy, że na miecze.
Aha, to nie używamy superów?
Kiedy jak chcesz, to używaj.
<laughs> To kurwa, używaj. O, jak mnie...
O!
Kurwa. <laughs> Wyskoczyłaś.
Nie to.
No raczej. <laughs>
Nie zjarał.
No a ty to mi strzelałeś z rewolweru w ogóle.
<laughs>
Ile was tu jest?
Trójka.
<laughs> Ale to jedno za drugim, ciecie. Uj, miecz zwariował, nie wiedział, w którą stronę ma się obrócić.
A jednak są supery.
O kurde. Nie widziałem cię pod tym śmigłem.
Kurwa, to Golden Gun.
<laughs> A to spierdalam.
No serio.
O nie, tu dwa miecze się dostałem. Kurde. <laughs>